Cześć, witam na kanale infouprawa. Ja nazywam się Tomasz Wodziński, partnerem kanału jest firma Sumin. Zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Jest już bardzo ciepło, można więc siać fasolę. A ja sieję fasolę specjalną, znaczy specjalną, taką według mnie wyjątkową fasolę z orzełkiem, fasolę niepodległości. Spójrzcie sobie, tutaj mamy orzełek. O, widać, teraz widać. O, teraz idealnie widać. Fasola z orzełkiem, fasola niepodległości. Fasola wyjątkowa pod tym względem, że kiedyś nie można było jej uprawiać. Pod zaborem rosyjskim była za to, mogła być za to surowa kara, a i tak to przetrwało, więc ja kontynuuję, można rzec, po, powiedzieć, tradycję i sieję fasolę z orzełkiem. Was też do tego zachęcam, bo teraz jeszcze termin jest naprawdę bardzo dobry. Teraz to dopiero wszystko się zaczyna, jeśli chodzi o fasolę. Dobra, mam tylko dwa rzędy. Niestety chciałbym mieć więcej, chciałbym mieć na, na więcej miejsca. Dwa rzędy na stanowisku słonecznym. Stanowisko słoneczne jest bardzo ważne. Teraz sobie miarkę robię. Miareczka na około trzy centymetry głębokości, bo fasolę się sieje na głębokość trzy do pięciu centymetrów. Ja sieję teraz na głębokość około, około trzy. No a jak będzie cztery czy coś, żaden problem. Jeśli chodzi o uprawę, to fasola jest nawet łatwa w uprawie. Jednak trzeba pamiętać o tym, że fasola jest bardzo ciepłolubna, więc nie wysiewamy jej w, w marcu. Tutaj ja sieję ją co dwadzieścia centymetrów, bo sieję po trzy. Zwykle się sieje po jednym nasionku. Ja tutaj robię uprawę gniazdową, po trzy nasionka w, yy, może nie w jednym miejscu, ale bardzo, bardzo blisko siebie. No bo tak to bym siał po prostu gęściej. Jednak teraz właśnie sieję co dwadzieścia centymetrów w rzędzie i co około czterdzieści centymetrów między rzędami. Ziemia mi się zapada, nie, <laughs> nie mam jak idealnie zrobić tego. No ale to tam nie jest, wiecie, to nie jest, to ma po prostu rosnąć, a nie być jakieś piękne czy coś. Idealnie, wiecie, że na idealną głębokość. A więc tak, fasola należy do grupy warzyw strączkowych. Ona daje azot pod warunkiem, że nie wyrwiemy korzeni, więc ona jest dobra jako przedplon dla niektórych roślin. Jeśli chodzi o trudność uprawy fasoli, to fasola nie jest za trudna w uprawie. Tak jak już powiedziałem, fasola nie jest zbyt trudna w uprawie, więc tu nie ma co się obawiać.
Jednak właśnie mówię, trzeba patrzeć na to, żeby było jej ciepło, bo siew na, na przykład w marcu to jest, to jest zbyt, zbyt wczesny siew. No powiem Wam, że jest tak gorąco, że aż się nie chce robić, ale ze względu na to, że <laughs> nie mam czasu później, a chciałbym już tą wsiać, no to sieję sobie teraz, więc wy, wybaczcie, jeśli gadam czasami tak dziwnie. Po prostu jest mi bardzo, bardzo gorąco. Też zamiast jakimś kijkiem to robię palcem te dziury, ja nie wiem. Na co ja będę zwracał uwagę w uprawie fasoli? W zasadzie na nic. Po prostu sieję i oczekuję zbioru. O, owszem, mogą być, nie wiem, jakieś mszyce, ślimak może zaatakować, na to trzeba patrzeć. Jednak jest to warzywo, które nie jest aż tak bardzo problemowe, problematyczne. Mogę Wam w stu procentach polecić uprawę fasoli, czy to szparagowej, czy to takiej właśnie na suche nasiona. Jeśli chodzi o wybór, no to jest bardzo duży. Można sobie wybrać taką szparagową, można właśnie też wziąć na suche nasiona. I też można wziąć taką, która rośnie wysoko, jak również taką, która rośnie nisko. Ta, którą sieję, rośnie stosunkowo nisko. I można dać patyk, żeby pod, y, podpierać ją, ale myślę, że to będzie wszystko ok. Natomiast siejąc taką tyczną, to trzeba dać jakiś sznurek, no nie wiem, tipi sobie zrobicie, żeby ta fasola mogła się po czymś piąć. W trakcie uprawy będę dbał o to, żeby fasola miała glebę w miarę wilgotną, ale też nie bardzo mokrą. W trakcie uprawy pewnie ze dwa razy dam jakiś nawóz płynny. No i tyle. Będę też patrzył na to, czy fasole nie atakują żadne szkodniki, czy coś nie siedzi pod listkiem. A tak, no to jest wiele, wiele różnych innych warzyw, które w uprawie są znacznie trudniejsze od fasoli. Te dwa rzędy, które mam, zaraz Wam je pokażę. Te dwa rzędy, które tutaj mam, no nie ukrywajmy, nie przyniosą mi jakichś dużych efektów, dużych plonów, ale tak, żeby sobie zjeść, to będzie. Więc życzcie mi powodzenia. Ja również Wam życzę powodzenia. Oczywiście sobie te, te fasole zasypię, <laughs> żeby nie było. Już zasypuję i oczywiście trzeba teraz podlać, bo nawet, bo jest sucho, a nawet jeśli by było mokro, to i tak bym tą glebę podlał. O. Także ja będę moją glebę nawadniał, żeby ta gleba była lekko wilgotna. Teraz dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Polecam przy subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.